Cześć, witajcie. Ym, nagrywam dzisiaj może taki świąteczny, ale z drugiej strony nie świąteczny, bo to by było za szybko. Chyba, żebym zostawiła tak na, może na święta. Ale jak widzicie, jest trzeciego grudnia. Przed chwilą nagrywam yy, Boybota. Ym, pff, no nie wiem.
Milo poznać, nara.
Okej, już przechodzimy do Movie Star Planet.
Co lubisz robić? Grać w Simsy. Też lubię Minecrafta.
Ja cię.
To, co piszesz.
Chyba się nie dowiemy.
Dziś jest Sylwester. Powiedz coś cenzuralnego. Lubisz Justina Biebera? Nie znam cię, pa.
Okej.
Ty mnie znasz. Zastanów się. Brawo, maluszku.
No. Trzeba będzie to wpisywać.
Tobie gratuluję.
Czego niby?
Dlaczego? Nara, sknero.
No, okej. Możemy przejść do Movie Star Planet. Pozdrawiam Kasia Green.
<clears throat> Kupiłam sobie taki strój, mogę wam pokazać, jaki jest teraz y, motyw. Właśnie jest tu taki, no nie wiem, jak to nazwać, tutaj macie, macie misia. To jest ogólnie motyw ym, chyba świąteczny z zabawkami. Jakoś tak to było. Yy, nie pamiętam już. Dłuższy czas gadałam z Bojbotem. Ym, tutaj jest to właśnie mój kostium y, składa się y, pozdrawiam, oto mroczna ja. Y, z, mój kostium składa się ogólnie z tych włosów, y, tej sukienki. Mm, co to jeszcze było? Były takie z tych włosów, z tej sukienki, właśnie z tych baletek, tak to mogę nazwać. Tak, zapraszajcie, oto mroczna ja. A nie, to jest magiczny sklep z zabawkami. No. I właśnie z tych takich, mm, można to powiedzieć, rajstop. No i znowu lagi. Mm. Okej. No z tych właśnie rajstop i to tak wygląda, tylko że ja zmieniałam kolory. Mam nadzieję, że to lepiej wygląda. Chciałam sobie jeszcze kupić taki kostium elfa. Yy, I tamte włosy, tylko już mi się nie chce tam wracać. Lub to, te właśnie getry i te buty. Pod takie, taką czapkę, taką do tego typowo, do tego ubrania teraz. Jeszcze chciałam, żeby właśnie kupić tą sukienkę koniecznie z tymi rajstopami, te buty i tą kartę właśnie zmienić na może jakiś biały kolor. W sumie ładnie to wygląda, ale przydały się inne właśnie włosy. Mi się podoba bardzo mm, mój strój. Widzę, że prawie każde Movie Star mają te włosy. Już widziałam dużo takich, mm, takich dziewczyn, które mają te właśnie włosy. <clears throat> No i jakoś tak by to wyglądało. Nie wiem dokładnie. Zastanawiam się jeszcze, czy to kupić, ale nie mam pojęcia na razie. Więc to tak myślę, czy pokazać wam animację, ale jakoś tak yy, dziękuję. Jakoś tak nie powalają mnie te animacje, bo są... Szczerze, tamte były lepsze. Mm. Tu jest tylko jedna typowa do mojego stroju. Mi się podoba. O, to jest animacja. Ona jest typowa do mojego stroju, tylko widzicie, ile ja mam Star Coins. To jest dziwne. No kupuję sobie co chwilę komplety i nie mam na nic praktycznie pieniędzy. Na przykład chcecie coś czasami z listy, no to ja muszę wam odmawiać, bo nie mam tych star, Star Coins, więc no nie mogę wam dawać nic z listy. Mam nadzieję, że weźmiecie to do siebie, nie weźmiecie tego do, tak do siebie. No tak jakbym was miała gdzieś, albo bym was nie lubiła, bo tak nie jest. Muszę zobaczyć tylko, co masz w statusie. Mam Świętego Mikołaja, męcz, mniej inny. Okej. Jak będziecie chcieli, będę mogła wam nagrać odcinek z tego konkursu, bo Uważam, że to jest fajny pomysł. Okej, ja już będę kończyć, bo ja mam, jak wiecie, limit czasu na Movie Star Planet, na, na tym właśnie Bandicamie tutaj, tu, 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 mm, u góry. Już nagrywam dziewięć i pół minuty, a mam limit dziesięć, więc muszę już kończyć. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!